Witam na dzisiejszym webinarium w imieniu organizatora firmy StatSoft Polska, którą reprezentuję. Razem ze mną dzisiejsze webinarium będzie prowadził doktor Marek Skowronek, szef działu, który zajmuje się u nas rozwiązaniem, rozwiązaniami dedykowanymi dla, dla farmacji i laboratoriów. Dzisiejsze webinarium będzie poświęcone walidacji metod analitycznych ze szczególnym uwzględnieniem nowych rekomendacji I C H. Krótka agenda dzisiejszego spotkania. W ramach wstępu powiem krótko o tym, co nasza firma StatSoft Polska proponuje dla firm farmaceutycznych i po tym krótkim wstępie doktor Marek Skowronek opowie o walidacji metod analitycznych, czyli o głównym temacie dzisiejszego spotkania. Na koniec mamy zaplanowaną sekcję pytań i odpowiedzi, więc jeżeli w trakcie będą się Państwu nasuwały jakieś pytania, prosimy po prostu o przesyłanie ich i na koniec, o ile starczy nam czasu, odpowiemy na zadane w trakcie spotkania pytania. Krótko o tym, co mamy dla firm farmaceutycznych. Może wyłączę kamerę, żeby nie rozpraszać Państwa. My generalnie jesteśmy firmą zajmującą się od ponad ćwierć wieku analizą danych. Generalnie pomagamy przełożyć, że tak powiem, dane, które są gromadzone w firmie, na to, co potrzebne jest do osiągnięcia. Niekiedy to mają być jakieś po prostu ciekawe wnioski, a niekiedy po prostu spełnienie wymagań regulatorów. Tutaj niezależnie od tego, jaki jest cel tych analiz czy przetwarzania danych, możemy Państwa w tym wesprzeć. Mamy zarówno gotowe czy dedykowane systemy do tego, żeby dane z różnych źródeł pobrać, przetworzyć odpowiednio i finalnie łatwo wygenerować potrzebny raport, ale możemy też pomóc w takich analizach przeprowadzanych ad hoc, gdzie, gdzie pomagamy w tym, żeby z tych danych coś ciekawszego wyciągnąć, czy podpowiedzieć Państwu, jak odpowiednio podejść do statystycznej analizy tych danych. Mamy też wszelakie możliwe usługi, takie jak szkolenia, to dzisiejsze webinarium, mamy też bardziej rozbudowane kursy w naszej ofercie. Tak jak wspomniałem, działamy już od ponad dwudziestu pięciu lat i generalnie analiza danych nie jest dla nas, dla nas żadną że tak powiem, tajemnicą, niezależnie od tego, jak, jak ją będziemy nazywali, statystyka, planowanie doświadczeń, Q B D, sztuczna inteligencja i tak dalej, i tak dalej. I dla nas to nie ma, to nie ma znaczenia. Generalnie, jeżeli są dane, my możemy pomóc, jak z nich wyciągnąć to, co, to, co jest potrzebne, jak za ich pomocą, z, czy z ich pomocą osiągnąć zamierzone cele. Mamy doświadczone, doświadczenia w różnych branżach, natomiast od, od już wielu lat farmacja to jest ta branża, nad którą się najbardziej skupiamy i tutaj też myślę, że mamy najciekawsze konkretne narzędzia i rozwiązania wspierające właśnie przemysł farmaceutyczny. Wśród naszych klientów jest wiele różnych firm, zarówno globalne firmy, jak i działające bardziej, bardziej lokalnie i też na podstawie tych doświadczeń są budowane nasze, nasze rozwiązania. Tak troszkę od innej strony można powiedzieć, że mamy wszystko to, co, to, co jest potrzebne. Od systemów dużych czy pojedynczych narzędzi do analizy danych w jakimś określonym wąskim obszarze, po, poprzez standardowe narzędzia do, do zaawansowanych analiz, analiz statystycznych, takich jak na przykład Statistica, ale także uzupełniamy to odpowiednio, odpowiednio usługami, jakie mogą być potrzebne, po, od takich merytorycznych jak konsultacje czy, czy szkolenia, po takie powiedzmy bardziej techniczne jak walidacja oprogramowania u Państwa na komputerach, jeżeli jest taki wymóg. Jeżeli chodzi o nasze dedykowane dla farmacji narzędzia, to warto tu wspomnieć o naszych modułach analitycznych, które generalnie bazują na programie Statistica, która jest takim programem do, profesjonalnym do zaawansowanych statystycznych i bardziej złożonych machine learningowych analiz danych. I generalnie tutaj nasze moduły analityczne są, można powiedzieć, ułożeniem tego, co jest w określonych obszarach potrzebne, po to, żeby łatwo sobie wygenerować raport i to wszystko, żeby było zgodne z, z różnymi dobrymi praktykami, niezależnie od tego, czy potrzebne to jest na potrzeby pracy w laboratorium, czy jakichś wydziałów produkcyjnych. Mamy gotowe moduły do oceny jakości produktu, walidacji procesu, monitoringu środowiska wytwarzania, porównywania profili uwalniania, badania biegłości laboratoriów, niepew-, badania niepewności pomiaru, walidacji metod analitycznych, czyli naszego dzisiejszego głównego tematu, jak również do oceny stabilności produktu. To wszystko może być uzupełnione o dedykowaną bazę danych, dzięki czemu łatwo możemy zarządzać już na tym etapie zbierania danych, a późniejsze analizy już po prostu wyklikujemy de facto, jaki zakres danych jest nam potrzebny, czy za jaki, za jaki okres, i czekamy chwilę i mamy już gotowy, wygenerowany raport. Mamy też bardziej złożone systemy, gdzie też w centralnym miejscu, można powiedzieć, jest, jest baza danych, która e, trzyma informacje, różne dane z pomiarów i wszelkie inne, jakie tylko tutaj mają, mają znaczenie. E, natomiast mamy tu dodatkowe <clears throat> narzędzia właśnie usprawniające wprowadzanie danych automatyczne czy ręczne, konfigurację systemu, zarządzanie użytkownikami, uprawnieniami, jak również możliwość generowania nie tylko takich raportów czy analiz na życzenie użytkownika, ale także automatycznie, na przykład według określonego harmonogramu co jakiś czas jest generowany raport i albo jest dostępny po zalogowaniu w systemie, albo wysyłany na przykład informacja jest o <clears throat> wygenerowaniu, nowa, wygenerowaniu nowego raportu do odpowiednich użytkowników systemu. Przykładem takiego, takiego rozbudowanego rozwiązania jest nasz Product Lifecycle System. W dużym uproszczeniu to jest taki system bazodanowy, który wspomaga, można powiedzieć, analitykę na, w trakcie całego cyklu życia produktu, od opracowywania, od badań po już monitorowanie jakości na bieżąco w czasie produkcji. Mamy tutaj cztery takie główne moduły. Na początku oceniamy krytyczność i ryzyko. Wyniki tego etapu możemy przekazać dalej do, do projektowania eksperymentów, do planowania doświadczeń. Tu z kolei, jak już przeprowadzimy wszystkie niezbędne operacje, to wyniki mogą być wykorzystane na etapie walidacji procesu, po to, by wreszcie na bieżąco weryfikować, monitorować procesy już w trakcie produkcji. Z mojej strony to wszystko. Przekazuję głos doktorowi Markowi Skowronkowi, który opowie o walidacji metod analitycznych.
Dzień dobry. Przechodzimy teraz do części merytorycznej webinarium. Walidacja metod analitycznych. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zatwierdzone zostały zmiany w wytycznych I C H dotyczących walidacji procedur analitycznych z datą wejścia w życie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Podczas dzisiejszego webinarium omówię rekomendowane przez I C H metody oceny dwóch podstawowych charakterystyk: dokładności i precyzji metody analitycznej. Pozostałe charakterystyki, jak sele-, selektywność, zakres metody, w tym ocena modelu kalibracji, wyznaczanie limitu wykrywalności, oznaczalności, przedstawię w kolejnym webinarium zaplanowanym na czerwiec tego roku.
Zgodnie z wytycznymi I C H celem walidacji metody analitycznej jest wykazanie, że procedura analityczna jest odpowiednia do zamierzonego celu. Cele te opisane są za pomocą zestawu charakterystyk działania, takich jak specyficzność, zakres, dokładność i precyzja, które powinny spełniać założone wcześniej kryteria akceptacji, zależnie od celu procedury analitycznej, no i wybranej technologii analitycznej. W przypadku oddzielnych badań dokładności i precyzji cel walidacji może być zdefiniowany w, na przykład w następującej formie. Procedura powinna być w stanie oznaczyć ilościowo substancję badaną w zakresie od A do B z precyzją mniejszą niż wcześniej założony limit i dokładnością mieszczącą się w wcześniej założonym zakresie. W przypadku połączonego badania dokładności i precyzji cel walidacji może być wyrażony na przykład w, w takiej formie. Procedura powinna być w stanie oznaczyć ilościowo substancję badaną w zakresie od A do B, tak aby rozkład całkowitego błędu analitycznego wyników raportowanych mieścił się w dopuszczalnym zakresie błędu analitycznego. Proces analityczny obejmuje kilka etapów, zaczynając od pobrania próby pierwotnej produktu gotowego, poprzez przygotowanie próby analitycznej, porcji testowej, roztworu testowego, a kończąc na wyznaczeniu wyniku raportowanego. Wynik raportowany jest więc końcowym etapem procesu analitycznego wynikającym z jednego pełnego wykonania procedury analitycznej dla próby laboratoryjnej, który następnie wykorzystywany jest w badaniach zgodności produktu leczniczego z wymaganiami specyfikacji jakościowej.